Cześć Adrian, co u Ciebie?
Hmm. Ostatnie działania mocno związane z naszym newsletterem Efektywni na Etacie. Miałem przyjemność klik- kliknąć wyślij tam opublikuj e, ostatnie wydanie.
Świetnie, widziałem nowych subskrybentów, za co dziękujemy oczywiście.
Dokładnie tak, dzięki wielkie. Mm, Ruszyliśmy właśnie z tym newsletterem. Mm, Jest to kontynuacja w ogóle projektu Efektywni na Etacie, tych, tych nagrań, wideo podcastów, bo też w zależności gdzie tego słuchasz, to jesteśmy dostępni i na YouTubie, i na Spotify, a również teraz dostępni na twojej skrzynce odbiorczej. A zabrzmiało reklamą <laughs> z T V N-u.
Dokładnie, natomiast, nat- <laughs> natomiast chodziło nam też o to, ażeby zebrać tą esencję z odcinków i żeby ona była dostępna właśnie w formie do czytania, do porannej kawy na przykład, tak żeby mieć zebrane to podsumowanie, bo często sam tak mam, że słucham jakichś podcastów i muszę robić notatki, a tak te notatki po prostu lądują od nas na skrzynce e-mail.
Mhm. Jesteśmy też odbiorcami innych różnych twórców, więc patrzymy, co sami potrzebujemy i, i ten newsletter, newsletter jest taką odpowiedzią dla ludzi, którzy właśnie chcą dostać esencję tekstową, a nie żeby, żeby słuchać odcinek.
Tak.
I raz w miesiącu wy-, wysyłamy obecnie nasz newsletter. Jest to podsumowanie dwóch ostatnich odcinków, takiego meroty-, <laughs> takiego teoretycznego oraz odcinku tego typu właśnie co u ciebie, gdzie spisujemy w punktach właśnie esencję tego odcinka i wysyłamy na, na maila. Link oczywiście w opisie, możesz się zapisać, możesz się nie zapisywać, jest to dobrowolne.
Tak jest.
Natomiast zachęcamy, bo no też ten newsletter jest taką bardziej, to ładnie się nazywa, intymną formą komunikacji z, z naszymi odbiorcami, bo możemy coś wysłać, jakieś bonusy, nie bonusy, podzielić się tak, czymś, czymś ciekawym.
Podzielić się czymś więcej.
Jest to taka forma komunikacji e, prostsza niż, niż YouTube, nie?
Zgadza się.
No i jeżeli chodzi o sam ten newsletter, to trzeba przyznać, że no, napracowaliśmy się przy tym, bo to znowu pokazuje, że świat y, takich mediów, y, nawet y, prosty niby newsletter, ale za tym trochę stoi i zasad y, pisania, copywritingu, i zasad designu, jak zrobić to, żeby to było w ogóle ładne, i zasad w ogóle połączenia tego w automatyzację, że jak ktoś się zapisze, to żeby dostał i tak dalej, i tak dalej. Trochę tego było, natomiast y, no jest to ciekawe, bo to znowu pewną wartość dodaje.
Zgadza się. Chcielibyśmy, żeby szybko były wyniki, chcielibyśmy coś zrobić natychmiast i, i już. Natomiast no, każdy projekt wymaga trochę zaangażowania i też z naszej strony to zaangażowanie było, z tego względu, że jest twoje zaangażowanie w ten kanał, jest nas coraz więcej i też ludzie dołączają.
I jest ogrom ludzi, którzy pracują na etacie i chcą mieć te informacje podane w przystępny sposób, bo no to jest niejako też nasza, nasza misja. Te książki, które tutaj są, które czytamy, w szkoleniach, w których bierzemy udział, no to bardzo lubimy się dzielić tą wiedzą przede wszystkim.
Mhm.
To nam sprawia przyjemność. Sam zobacz, jak się czujesz, kiedy ja ciebie pytam o coś i ty mi pomagasz w wielu aspektach, na przykład związanych z A I czy jakiekolwiek aplikacje. Masz wewnętrzne takie poczucie, że to, co robisz, to wnosisz coś dobrego dla świata, dla tego otoczenia i to też na tym nam zależy po prostu, no bo można siedzieć na kanapie i opływać w swojej, nie będę tutaj przeklinał, ale wyjątkowości, tak, i się z nikim nie podzielić.
Mhm.
Nam zależy na tym, żeby się tą wiedzą dzielić.
No, wartość dzielona jest to wartość podwójna, bo też y, sami się uczymy, gdy kogoś uczymy. Jest to też taka metoda.
Mhm.
Y, natomiast też y, warto przypomnieć, jest to tak katowany przez nas temat dwunasto, dwunastego, <laughs> dwunastotygodniowego roku, że ten pomysł na newsletter właśnie wyszedł z tej metody, nie? Określiliśmy sobie pewne wytyczne na początku roku, na, na dwanaście tygodni, zakończy, zakończyliśmy nasz cykl, dwanaście tygodni minęło, no i usią- spotkaliśmy się, pogadaliśmy, co robimy dalej i wyznaczyliśmy cel na następne dwanaście tygodni, w który był ten newsletter, nie? Czyli też te metody, o których właśnie tak męczymy w tych, ja męczę w tych nagraniach, to też są wykorzystywane na, w życiu codziennym faktycznie.
Zgadza się. Chcemy w tym być spójni, czyli to, co przekazujemy, to też wdrażamy i z tego korzystamy. Wszelkie tutaj metody, które do tej pory opublikowaliśmy, to one są przepuszczone przez naszą praktykę, czyli to nie jest tak, że jest tylko przeczytane w książce, de facto, którą zaraz pokażemy, tylko po prostu jest to przepuszczone w praktyce.
Tak.
Więc tyle, jeśli chodzi o nas, a teraz przejdziemy do Stevena Pressfielda, bo mamy dwie książki, które aktualnie czytamy. Jedna to jest Pociągnij za spust do roboty.
A druga to y, rusz swoje cztery litery tam, gdzie chce być twoje serce.
Tak, więc tytuły takie, które dają do myślenia. Książka też nie jest jakaś duża, ma konkretny papier akurat, nie ma tutaj bardzo dużo treści, ale jest to treść konkretna, bo jeżeli masz jakikolwiek problem z prokrastynacją, z odkładaniem rzeczy na później, albo chcesz cokolwiek opublikować swojego, tylko nie wiesz, jak na to rynek, o, ja też mogę pokazać, nie wiesz, jak na to rynek zareaguje, to zdecydowanie polecamy tutaj Stevena Pressfielda.
Mhm.
To nie jest żadna reklama sponsorowana z naszej strony, po prostu się dzielimy treściami, które sami tutaj przyswajamy i które naprawdę robią robotę. Tak, jest do roboty, jest tutaj działanie i nawet widać to też po naszym działaniu, po tym kanale, który jest prowadzony regularnie, po newsletterze, który też jest wypuszczany regularnie A przecież my mamy takie same problemy jak ty i też nam się nie chce.
O, ja mogę mieć nawet większe.
No <laughs> dokładnie, więc mówię, też, też mamy na co dzień różne trudności, też się zastanawiamy, co ma sens, czego tego sensu nie ma i tak dalej.
Pojawia się opór.
Pojawia się opór, który tutaj jest świetnie opisany w tej książce. Dlatego jeśli chodzi o cykl Co u ciebie, to to są książki, które aktualnie gdzieś eksplorujemy i nie tylko, bo zazwyczaj trzy cztery książki eksplorujemy w, w tym samym czasie, w zależności od tego, co jest nam potrzebne. Natomiast te lektury to jest nieodłączny element naszego takiego funkcjonowania i się okazuje, że też jest dużo powtarzalności w naszych dniach, też dużo takiej rutyny niejako.
O tak.
To nie jest cukierkowe życie instagramowe codziennie, e, które błyszczy, więc to, to jest takie umiłowanie procesu niejako, umiłowanie rzeczywistości, to amor fati, e, gdzie tak naprawdę ten każdy dzień, można byłoby powiedzieć, on jest nadzwyczajnie zwyczajny albo zwyczajnie nadzwyczajny w drugą stronę. Po prostu tak wyglądają też dni, że się zastanawiamy nad tym, co robiliśmy i okazuje się, że dwa tygodnie robiliśmy, no, książki, książka się zmienia, jakieś metody, testowaliśmy, zapisywaliśmy, codziennie dziennik do pisania i tak dalej.
Tak. No są te podstawowe mm, postanowienia, nawyki, tak jak mówiłeś, zastanawialiśmy się, kto, kto y, o czym ty powiesz w tym odcinku, o czym ja powiem i okazuje się, że y, no, no, praktycznie moglibyśmy po, powtórzyć y, treść z poprzednich odcinków. No i to my sami sobie gdzieś nadajemy tą albo wyjątkowość dnia, albo tą ponurość tego dnia, nie?
Tak.
To, bo dzień jest jaki jest. Mm, natomiast co, no, no ten proces też jest fajny, bo czasami trzeba powtórzyć tą samą, tą samą czynność przez cztery tygodnie, żeby piątego tygodnia coś, coś się wydarzyło, tak? No, jeżeli nie czytasz codziennie tych samych, załóżmy, może nie chodzi o treść, ale pięć stron codziennie, no to mm, po miesiącu jakąś nie, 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 nie zdobędziesz jakiejś nowej wiedzy, tak? No to to wszystko rośnie i jest to trudne, męczące, bo lubimy, załóżmy, w obecnym świecie szybką dopaminkę, szybkie scrollowanko i niech to wpada do nas, a, ale takie czynności nudne na co dzień często dają największą wartość w przyszłości, nie?
Zgadza się i to jest taki procent składany i a propos procentu składanego opowiadałeś, że teraz zmieniłeś swoją aktywność fizyczną z siłowni na bieganie. No i tak to dobrze zrozumiałem i no to znowuż, no jest niejako aktywność fizyczna w twoim życiu cały czas obecna, natomiast no nastąpiła drobna zmiana.
Tak, dokładnie. Mhm.
I teraz na początku pewnie z tym bieganiem było no właśnie i każdego tygodnia zapewne będziesz coraz lepsze wyniki notował.
Ciężko. Tak.
Więc to jest naprawdę rewelacja. A jak sobie radzisz z alergią? Bo może nasi słuchacze też tutaj mają alergię i jak sobie radzisz biegając z alergią?
Tak, no to z- zrobię <laughs> wstęp, że, że jestem tym y, nieszczęsnym alergikiem.
Może wybrańcem.
Tak, wybrańcem losu, pył, pyłków i innych kosodrzewów.
<laughs> Tak.
Natomiast no, też można to obrócić w jakąś zaletę. Jeszcze jej nie znalazłem, ale jestem nieneg- nienegatywnie nastawiony i wręcz pozytywnie. Jak ktoś ma jakąś propozycję, to, to zapraszam. Bo na, na razie to y, jest to koszty leków tylko <laughs> comiesięcznych. Natomiast tak, no, mam alergię taką sezonową na, na te wszystkie pyłki. Mm. I no, radzę sobie tak jak większość, czyli biorę leki i lecę do przodu. Jeżeli bierzemy również te leki regularnie, w odpowiednich dawkach i tak dalej, no to jesteśmy, można powiedzieć, bezpiecznie. Ta jakby ten, ta mm, odchyła od normalności jest dosyć niska, tak? Czyli czujemy się dosyć dobrze. Natomiast przy bieganiu, no, przeszedłem z biegania, z siłowni na takie bieganie po, na, na zewnątrz, bo powiem ci, że męczyła mnie też ta siłownia, bo nie dość, że w pracy właśnie na etacie jesteś zamknięty w czterech ścianach, to po pracy jechałem na trening, gdzie też byłem zamknięty w czterech ścianach, nie? A po, po treningu jechałem do domu, gdzie też byłem zamknięty w czterech ścianach i tak naprawdę to yy, mógłbym tylko z pokoju do pokoju przechodzić i to niczym by się nie, nie różniło. A jako że mamy naprawdę teraz piękną, rozpo-, rozpoczyna się piękna majowa pogoda, no to yy, tak sobie wymyśliłem, że będę biegał na, na dworze i faktycznie te pierwsze treningi były ciężkie, natomiast jestem zdumiony, jak to wszystko poszło do przodu, bo pobrałem sobie aplikację Nike, Nike Club, coś takiego i są tam normalnie porozpisywane plany treningowe na pięć kilometrów, na dziesięć kilometrów, na półmaratony, na maratony i nie dość, że masz rozpisany cały plan na cały tydzień, co masz robić każdego dnia i są tam treningi różnego rodzaju, nie że tylko biegniesz i już, ze względu na tempo, na odpoczynek, różne rzeczy, to jeszcze podczas biegu, jak korzysta, korzystasz ze słuchawek, to masz trenera w słuchawkach, który ci tam motywuje, który ci podpowiada, wyjaśnia, jak, jak działa ten trening, to wszystko.
Mm.
Normalnie się czujesz, jakbyś biegał, bieg, bieg, biegł z kimś obok. Więc no, teraz jest już taka do, treść, jest tyle treści, tyle informacji, tyle edukacji, że pozostajemy tylko z naszymi wymówkami, żeby nie działać, nie?
Zgadza się, zgadza się, świetnie, naprawdę to gratuluję, że przeszedłeś na świeże powietrze, bo to, co podczas twojej wypowiedzi mi przyszło do głowy, to ostatnio zasłyszałem, że jeżeli mamy cele na rok wyznaczone, to ten okres właśnie od kwietnia do października, do września, to, to są takie miesiące, kiedy można naprawdę bardzo dużo przycisnąć, bardzo dużo rzeczy zmienić, bo dzień zaczyna się szybko, kończy się późno, jest dużo dobrej pogody, słońca, dużo witaminy D trzy, jest naprawdę dobra energia, do tego dużo rzeczy nam się po prostu chce.
Mhm. Mhm.
Więc warto, drogi słuchaczu, ten właśnie czas roku wykorzystać na to, ażeby Dotrzymać sobie słowa. Natomiast jeśli chodzi o tą powtarzalność, o której rozmawiamy tutaj, ja byłem znowu w górach.
Mhm.
Natomiast znowu o jeden procent dalej, bo tak naprawdę była już wysokość ponad tysiąc czterysta metrów i to nie jest wysokość jakaś fascynująca, ale jest progres, bo przecież wszystkie treningi wykonywałem na wysokości dwieście metrów, a już jest na tysiąc czterysta, było podejście też tego przewyższenia, a tam było siedemset metrów, więc już naprawdę plus dobre tempo, jestem z tego bardzo zadowolony.
Ale jest progres. Mm.
Też tutaj doszło do tego nowe obuwie, które teraz będę testował. Firma La Sportiva, też nie mamy jeszcze żadnych tutaj umów, ale, ale zapraszamy dokładnie.
Ale zapraszamy.
Była testowana Salewa, wcześniej miałem też Meindle i Hoki, w zależności od pory roku, natomiast teraz poszedłem w kierunku La Sportivy i, i myślę, że też tutaj zrobią robotę, bo tu chodzi o but taki dosyć taktyczny między wiosną a, a jesienią, krótki, więc znowuż można powiedzieć, że przez te dwa tygodnie, trzy tygodnie u nas w miarę jest podobnie, zajmujemy się w miarę tym samym, ale to dlatego, że jest niejako intencjonalne działanie, ukierunkowane, no bo ciężko właśnie, żeby funkcjonować, tak jak powiedziałem, błyszczeć jak na social media, że dzisiaj jesteśmy na spotkaniu z jednym prezydentem, jutro jesteśmy na spotkaniu może z jakimś artystą, no to nie jest nasze życie, nasze życie to jest niejako właśnie mm, smakowanie się w tym takim procesie, w takim rzeźbieniu niejako, tak jak Michał Anioł w Kaplicy Sykstyńskiej bodajże którąś ze ścian dziesięć lat malował.
Mhm.
No umiłowanie tak naprawdę. Nie wiem, czy te dane są akurat prawdziwe, bo ja nie sprawdziłem przed, przed odcinkiem i z tego, co pamiętam, jak, jak byłem i widziałem. Natomiast chodzi mi o to, że to proces, to, to wszystko trwa. Trochę tej cierpliwości, ciekawości e, i tak jak w tej książce jest chociażby tutaj napisane, że to, to nie chodzi o same pieniądze właśnie. To chodzi o to, żeby być umiłowanym w tym procesie. To, co robisz, wnosisz jakąś wartość do, do życia, do, do świata tak naprawdę i nawet jeżeli dni wyglądają tak samo, to, to, to jest życie. Po prostu.
Mhm.
Przecież to mm, codziennie jesz, codziennie pijesz, okej. Doceniaj to, ciesz się tym wszystkim. Zauważaj ewentualnie progres w tych rzeczach, które wykonujesz, bo on jest. My często nie jesteśmy za niego wdzięczni. A on jest. Ja widzę na przykład po moim tętnie, które wpada, spada w nocy, gdzie to tętno było bardzo wysokie swego czasu, aktualnie już poniżej pięćdziesięciu w nocy mówię, wow, człowiek tego nie docenia, jest progres, to wszystko działa.
Mhm.
Ale ten progres powstaje poprzez takie właśnie żmudne, powolne funkcjonowanie, dążenie, ukierunkowane działanie takie.
Dokładnie. Tak jak nasze odcinki też. Robimy to z uśmiechem na twarzy.
Dokładnie.
Jesteśmy wdzięczni za, za każde to wyświetlenie, każdą tą subskrypcję, bo, bo w drugą stronę idąc, mogłoby być nic. Mo- moglibyśmy mieć zero wszystkiego, nie?
Dokładnie. Zero komentarza z twojej strony, zero wyświetlenia, a jednak jest i, i subskrypcji jest coraz więcej, za co dziękujemy.
No.
Zapraszamy tutaj do, do tego, żeby budować tą społeczność efektywnych ludzi na etacie, którzy nie chcą niejako karmić się marazmem, tylko radzić sobie z tymi wyzwaniami, które życie daje, a po które też w życiu sami sięgamy.
Dokładnie tak.
Tyle, co u ciebie. Mamy odcinek done. Link do newslettera poniżej. Zapraszamy serdecznie i słyszymy się następnym razem.